W tym filmie chciałabym Wam pokazać jeden z moich ulubionych kremów, a jest to krem z orzechów laskowych. Pyszny, stabilny. Zapraszam po przepis. Zaczynamy od przygotowania orzechów i najpierw je podprażymy, ale zanim to zrobimy, trzeba je dosyć drobno posiekać. Następnie na rozgrzanej suchej patelni będę prażyć orzechy, a w międzyczasie do garnka wlewam śmietankę i podgrzewam, ale nie gotuję. Podczas prażenia orzechów warto je co jakiś czas przemieszać, żeby równo się zarumieniły, a nie przypaliły z jednej strony, ponieważ kiedy patelnia jest sucha i rozgrzana, ten proces następuje bardzo szybko. Podprażone orzechy ściągam z patelni do miseczki, tak żeby już bardziej mi się nie nagrzewały i nie zrobiły zbyt ciemne. I w to miejsce wkładam sobie jeszcze garnek ze śmietanką, podgrzewam, ale nie gotuję. Do podgrzanej śmietanki dorzucam moją czekoladę z orzechami i całość mieszam do jej rozpuszczenia. Następnie studzę do temperatury pokojowej, a na noc wkładam do lodówki. Następnego dnia, w dniu składania tortu, mascarpone schłodzone oraz schłodzoną bazę, którą przygotowałam dzień wcześniej i masło orzechowe w proszku, które jest tu odpowiedzialne za stabilizację całego kremu, wkładam do misy robota i całość ubijam na sztywny krem. Jeżeli nie macie masła orzechowego w proszku, no to możecie dodać ewentualnie trochę takiego zwykłego, natomiast ja tutaj polecam użycie właśnie takiego masła orzechowego w proszku, ponieważ ono jeszcze fajnie zbiera tą wilgoć i krem robi się sztywniejszy. Pod koniec ubijania dodaję jeszcze moje podprażone orzechy i całość miksuję już tylko do połączenia. Kiedy mój krem będzie gotowy, mogę go już wykładać bezpośrednio na tort. U mnie tym razem było to połączenie smaku whisky, orzecha laskowego, czekolady i czarnej porzeczki, a to wszystko ułożone na jasnym biszkopcie. Jeżeli chcecie zobaczyć inne filmy z przepisami na krem, zajrzyjcie na playlistę torty, gdzie wszystko macie dokładnie opisane i pokazane. Gotowy tort wkładam do lodówki na noc i następnego dnia dopiero biorę się za dekorację. I to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Tradycyjnie zachęcam do kliknięcia łapki w górę i subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Życzę Wam wszystkiego smacznego.